Na dworzec, a rychło!
A na dworzec to gdzie?
No to pan ma wiedzieć, nie ja.
Ale nie wiem.
Ruszaj pan, bo szkoda czasu, będę panu mówił.
Ale co, skoro pan też nie wie?
Zdam się na mój kreci zmysł. Skręć pan w lewo! W prawo. Tu w lewo.
Może tu skręcę? No chyba tędy.
I tu w bok.
O tu skręcimy. O tu skręcimy. Tu jest skrót.
Teraz tak, tu w bok. Pan chyba nie chce, żebym zdążył na ten pociąg, co? Skręcaj teraz w prawo!
No chyba tędy.
No nie, no nie. Skręcaj, no przecie nie tędy. No i po co w te kałuże, ja się pytam, po co? No i po co w te kałuże, ja się pytam, po co?
Uuu, ale błoto. Tu jest skrót.
Skręć pan w lewo!
Może tu skręcę?
I na prawo!
No chyba tędy. O tu skręcimy. O tu skręcimy.
Matku, co pan wyczynia? W prawo! Teraz w prawo! Skręcaj pan!
Pociąg ekspresowy Orient Express, jak sama nazwa wskazuje, z Paryża do Stambułu odjeżdża z peronu trzeciego.
Jeszcze ja!
Krzyknął Kretes i wsiadł do pociągu.